Witajcie, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Koziołka mieliśmy. Lecimy z kolejnym znakiem. Byk. Byczek. No to lecimy z bykiem. Ojej, ciotka, stara jesteś już. Dobra. Zaczynamy z bykiem. Byku. Byk na wrzesień. Byk na wrzesień. Aha, już trącam. Dobra, kopytami. Byk na wrzesień. Praca i finanse. Ósemka buław. Sorry za ten pach tutaj, ale. Co my tam dalej mieliśmy? Rodzina, dom, przyjaciele, jeśli chodzi o byka. Dziewiątka kielichów. Single. Koło. Relacje partnerskie, związki stałe. Trójka mieczy. Co my dalej mamy? Co przychodzi nieoczekiwanego do byka? Co przychodzi nieoczekiwanego do byka? Niespodziewanego. Piątka monet. Miesiąc będzie, no, taki. Na co byki powinny uważać? Kapłan. Wyniki, podsumowanie miesiąca. Słoneczko mimo wszystko. I energia ogólna wasza w tym miesiącu, kochani. Trójka monet, czyli byki bardzo mocno będą ciężko pracować. Ok, lecimy. Jeśli chodzi o co? O pracę i finanse. Kochani, podróż jakaś? Zaczynacie coś zmieniać w swoim życiu i to dosyć szybko. Ja mam wrażenie, że byki będą się tutaj komunikować. Byki przede wszystkim stawiają na swoją stabilność, jak to byki. Byki dbają zawsze o swoje finanse. I mam wrażenie, że tutaj korzystacie z szansy. Myślę, że będziecie próbowali... No wy będziecie troszeczkę tutaj balansować. Mam wrażenie, że będziecie starali się złapać jakąś równowagę. Może tutaj chodzić o to, że będziecie komunikować się, kochani. Będziecie tutaj rozmawiać dosyć dużo na temat swojej stałej posady, swojego stanowiska. Ewentualnie może tutaj chodzić o pieniążki, o wyrównanie jakichś pieniędzy nawet, kochani. No, o wyrównanie pieniędzy, z których bylibyście zadowoleni. Ciekawe. No dobrze. Co jeszcze, jeśli chodzi o byki? Kurczę. Ciekawe jest to, że mi się tutaj jeszcze podróż przejawia. Te byki, które będą miały podróż służbową, to mam wrażenie, że jednak mimo wszystko bezpiecznie dotrą do domu. Będzie tutaj powód do szczęścia, do radości. Co jeszcze? Byki bacznie przyglądają się sytuacji. Ja mam wrażenie, że byki tutaj mają pokusę w ogóle, żeby odpocząć. Czy tutaj jakaś podróż Wam się nie klaruje? Być może z rodziną, być może ze swoim stałym partnerem lub partnerką. Ja mam wrażenie, że Wy tutaj tak jakbyście rozważali takie możliwości. Ja mam wrażenie, że wy chcecie coś zmienić w swoim życiu. Przede wszystkim potrzebujecie zmian i mam wrażenie, że też myślicie o tym, żeby chwilę odpocząć, żeby dać sobie troszeczkę właśnie tego luzu, odpoczynku. Intuicja bardzo dobrze będzie Was tutaj prowadzić, jak rozwiązać wszelkie problemy i jak dogadać się z innymi współpracownikami. Myślę, że jakieś kreatywne plany będziecie mieć w głowie, ale mimo wszystko macie kontrolę nad tym, żeby te zmiany się zadziały. Jeśli chodzi o rodzinę, dom i przyjaciół, rodzina, dom, przyjaciele, no jest powód do zadowolenia. Byki cieszą się. Byki cieszą się. No tak. Chłód, lód, analizowanie, rozważanie wszystkiego. Kochani, tak jakbyście układali strategię, jak mieć ten spokój przy rodzinie i jak Jak w ten spokój sobie, jak ten spokój sobie zafundować. <clears throat> Mam wrażenie, że byki tutaj przede wszystkim będą dążyły do równowagi emocjonalnej. Jest strategia na to, na chłodno będziecie podchodzić, natomiast mimo wszystko będziecie na te spokojne wody sobie przepływać. I jest powód do zadowolenia, równowaga emocjonalna jest, nie musicie się niczego obawiać. Co więcej? Co więcej? Te byki, które chcą coś zmienić w swoim życiu, to ja myślę, że tutaj bardzo, bardzo mocno będą dążyć do zwycięstwa. Jeżeli mieliście jakieś wątpliwości co do otwartości, czy to przy rodzinie, czy to w gronie znajomych, to ja mam wrażenie, że tutaj jakiś taki ciężar z Was spada. Pojawiają się jakieś alternatywy. Jeżeli Wasza relacja gdzieś tutaj podupadła, odczuwaliście jakieś przeciążenie wcześniej, to mam wrażenie, że tutaj będziecie, kochani, uzdrawiać swoją relację. Wy macie taką smykałeczkę, kochani, do tego, żeby się tak prześlizgać na, tak jak mówię, w ten spokój. Także plan zadziała, kochani. Wy będziecie tutaj, tak jak mówię, dążyć do zwycięstwa, będziecie zmieniać atmosferę, zmieniać stan skupienia, z przeciążenia na taki spokojny, płynny. Ok. Jeśli chodzi o single, cóż to za niespodzianki w waszym życiu, kochani. Single coś zaczynają. Single tutaj wprawiają koło w ruch. No. Tak jakby single, kurczę, to jest ciekawe. Wy tak jakbyście powtarzali jakiś schemat. Odchodzicie od kogoś i idziecie w stronę stagnacji, kochani. Liczycie na to, że ziarenko się zasieje, że zasiejecie jakieś ziarno, wyczekujecie działań, po czym odchodzicie i tak krążycie w kółko na okrągło. Nie przerywacie swojego schematu, z tego nie przerywacie tego cyklu. No, dacie się komuś podkusić, a za chwileczkę odchodzicie, odwracacie się napięcie i odchodzicie. Idziecie sobie w swoją No może nie strefę komfortu, ale idziecie, kochani, dalej w taką stagnację, marazm. No, jakbyś byki wyczekiwały działań, wyczekiwały, że ktoś się pojawi, ktoś podkusi, że będzie fajnie, miło i przyjemnie, a za chwilę macie gdzieś i odchodzicie. I teraz tak, single tak jakby martwiły się o swoją równowagę. Powoli, małymi kroczkami chcecie zainwestować w coś, co prawdopodobnie już dawno się rozpadło, coś, co doprowadziło was do łez, gdzie się popsuło. Była chwila radości, potem pożegnanie, znowu wyczekiwanie. Mówię, wy cały czas powtarzacie, wracacie do tego samego schematu i cyklu i wy się będziecie, kochani, zamartwiać, czy ta równowaga u was w życiu nastanie. Mam wrażenie, że single zaczną powoli oceniać sytuację, w której się znalazły i będą próbowały zakończyć ten cykl, to krążenie w kółko. Okej. Jeśli chodzi o pary, relacje partnerskie, pary, związki, ciężkie macie czytanie w ogóle, kochani. Chyba najcięższy znak w tej chwili, jeśli chodzi o wrzesień. Kochani, no zdrada, złamane serce, rozżalenie, no coś się kończy w waszym życiu. Próbujecie realizować jakieś plany, macie jakieś kreatywne pomysły, natomiast tak jakbyście podejmowali decyzje, to jakbyście czuli taki zew, żeby zadziałać. No. Aż dowalę jeszcze jedną, bo mi tu nie pasuje. Dokładnie. Wy podejmujecie decyzję, kochani, że idziecie w stronę singlostwa, że wy zaczynacie inwestować w siebie, zaczynacie realizować, tak jak mówię, swoje plany, zaczynacie działać. No, wy chcecie spełniać swoje marzenia, wy wolicie iść w singlostwo, zostawić relacje. Jest powód do zmartwień, jest powód, znaczy do zmartwień może nie, ale jest takie poczucie, że macie, no, że jesteście ugodzeni w pierś, że jesteście rozżaleni. Gdzie mi tu, cholerniku, włazisz? Nie ma przytulania. Kiziaj mi stąd. No tak.
No, walki, kłótnie, no. Walki, kłótnie, szarpanie się o zgodę. Jedna osoba ma tutaj uczucia, chce zawalczyć o zgodę, wyczekuje czegoś. No, druga tutaj manipuluje, chodzi na zieloną trawę, ciężko pracuje nad tym. No, ciężko sobie zapracuje na tę sprawiedliwość, na sprawiedliwość i zmartwienia przez swoje działania. Okej, jeśli chodzi o to, co przychodzi nieoczekiwanego. Kiculo, ja cię proszę, ty zejdź sobie, co? Zejdź sobie, słoneczko moje. Tutaj, tutaj sobie idź. Nie, dalej nie. Jeśli chodzi, kochani, o to, co przychodzi niespodziewanego, nieoczekiwanego do byczków we wrześniu. <clears throat> Mocno rozchodzi się o pieniądze. Jeżeli wy, ja mam wrażenie, że wy tutaj tak jakbyście, ktoś wam poda pomocną dłoń. Ktoś wam poda pomocną dłoń w momencie, kiedy wy będziecie w jakiejś takiej stracie, w jakiejś takiej biedzie. Mam wrażenie, że wy będziecie skorzystać. Jest pokusa, żeby coś stworzyć nowego, żeby stworzyć coś w ogóle dla siebie. Tak jakbyście mieli się zająć, no oczywiście nie wszyscy, tak, ale tak jakbyście mieli coś mieć z tego tytułu. Uważam, że ktoś Wam pomoże. Ktoś, kto ma duże możliwości, będzie Was próbował wesprzeć, będzie Wam chciał pomóc. Ale uważajcie, kochani, bo to jest osoba, która nie ma, Kiculo odejdź, nie ma czystych intencji, no ma diabła za skórą, także może chcieć od Was, może być sytuacja, że osoba, która chce Wam w czymś pomóc, chce Wam rozkręcić jakąś firmę, chce Wam pomóc coś stworzyć, no, że ta osoba może Was doprowadzić równie dobrze też do strat. Uważajcie, kochani. No, uważajcie, kochani. No, dokładnie. Jeżeli myślicie o jakimś zarządzaniu, o czymś, żeby o jakimś zarządzaniu, myślicie o tym, żeby budować, kreować swoją przyszłość, trzymajcie swoje pieniążki pod kontrolą, kochani, bo możecie być odcięci od szczęścia. Powolnymi krokami. Zwróćcie uwagę, no, Wyciągnijcie wnioski. Nie widzę osoby, która, no, karta diabła i maga przy tym, to jest niezły oszust, kombinator. Uważajcie, może chcieć pieniążki dla siebie. Może chcieć przytulić sobie kabzę. Tak jest. A tym samym może doprowadzić Was do strat. Na co powinniście uważać, kochani? I pomimo tego, że to przychodzi niespodziewanie, to jest też dla Was ostrzeżenie. To, co przychodzi do Was nieoczekiwanego, kochani. Znajdą się alternatywy, kochani. Na co powinniście uważać, przepraszam. Znajdą się alternatywy, jakieś drogi, wyjście z izolacji, wyjście z takiego poczucia, że nie da się czegoś uratować, nie da się czegoś naprawić. Kochani, uważajcie na... To tak jakbyście pokładali zbyt dużo wiary. Zbyt dużo wiary w coś, że tak jakbyście mieli coś wskrzesić, że alternatyw macie bez końca, bez liku. Warto by było przemyśleć sobie wszelkie aspekty, warto by było przemyśleć sobie wszystkie alternatywy, jakie macie i dopiero wtedy działać. Mądrość Was poprowadzi, kochani. Ale wiara i nadzieja to chyba niekoniecznie w tym przypadku. I to się chyba tyczy, słuchajcie, tej sytuacji, która niespodziewanie do Was przychodzi. No. Izolowanie się, szukanie jakiegoś rozwiązania z dylematów, z kłopotów, przez które jesteście w stracie, przez które możecie, kochani, płakać. No, warto jest przejąć kontrolę. Uważajcie. No. Możecie uważać na osobę uduchowioną. Uduchowioną osobę, na osobę, która przedstawia się jako mędrzec, na osobę odizolowaną. No, uważajcie na taką osobę. Dobry manipulant, oszust, krętacz. Wyniki podsumowanie miesiąca, kochani, mimo wszystko jest słoneczko, jest radość, jest spełnienie marzeń, jest rozjaśnienie sytuacji. Czyli tak, myślę, że Byki bardzo mocno zatrzymacie się na chwilę, zatrzymacie się, poobserwujecie wszelkie możliwości, wszelkie zmiany, które się zadziewają w waszym życiu. Mam wrażenie, że wy <clears throat> będziecie patrzeć troszeczkę z innej perspektywy na nowe rozdziały, które się otwierają, na zmiany, których możecie dokonać. Ja myślę, że tutaj tak jakbyście troszeczkę wartościowali sobie, czy wy podołacie, czy nie, czy wy będziecie mieć, czy wy dacie radę, czy będziecie mieć równowagę. <clears throat> Także zamyka się też taki rozdział stagnacji, mocno ruszacie z impetem. Jest powód do szczęścia, rozjaśnia się, tak jak mówię, robi się klarowna wasza sytuacja. Kłamstwa i oszustwa. Myślę, że tutaj może tutaj rozchodzić się o kwestie finansowe. Możecie w jakiś sposób poczuć się oszukani. Może być sytuacja, że nie będzie tutaj równowagi w dawaniu i braniu. Wy możecie dać coś więcej, ktoś wam może <clears throat> nie dać nic. Możecie poczuć, kochani, przeciążenie, natomiast tak jakby siła i determinacja w was jednak doprowadzi do ogromnych zmian w waszym życiu. Do ogromnych. Tak jakbyście nabrali sił na odbudowanie tego, co jest niestabilne. Myślę, że będziecie bardzo mocno analizować. No. Energia ogólna byka. Energia ogólna byka. Kochani, praca, praca i jeszcze raz praca. Praca, ale i współpraca. Jesteście, że tak powiem, tutaj bardzo mocno będziecie się wykazywać. Myślę, że no jest jakaś, kurczę, myślę, że bardzo mocno będziecie kombinować nad tym, żeby jednak ten pieniądz kręcił wam się i kręcił się koło was. Jeżeli odczuwacie jakieś przeciążenie, chcecie coś nowego, uważajcie, kochani, na oszustów. No cały czas mam przestrogi dla was, to jest ciekawe. Uważajcie, kochani, będziecie wchodzić we współpracę. Myślę, że ta praca ciężka wasza też tutaj jest bardzo mocno pokazana. Ale uważajcie na oferty, na oferty.
Propozycje od oszustów. Bądźcie sprytniejsi. Ja myślę, że tutaj będziecie, kochani, używać swojego sprytu. Będziecie kończyć z przeciążeniem w kwestiach finansowych, być może jeśli chodzi ogólnie o nową, stabilną ścieżkę, bo przecież pamiętajmy, niektórzy w związkach partnerskich mogą dążyć do odłączenia. No, także będziecie kombinować. Ok. Emocje związane z pracą, z finansami. W jakich będziecie emocjach? Pełni nadziei, optymistyczni, wyczekujący, przepełnieni wiarą. Tak, wy chcecie tej równowagi, wy chcecie tych zmian. Będziecie to mocno komunikować. Jakie emocje są, jeśli chodzi o dom, rodzinę, przyjaciół? Niespełnieni, niezadowoleni, niepełni, bez celu. No ten chłód jednak mimo wszystko odchodzi, kochani. Niespełnieni. A dlaczego? Możecie siedzieć jeszcze, kochani, we wspomnieniach, jak było fajnie, a teraz... Ale to wszystko odeszło, odeszło do przeszłości. Teraz trzeba myśleć, działać, analizować. No. Emocje, jakie towarzyszą Wam singlom. Singlom. W jakich emocjach będą single? No nie chcę dwóch. Pełen rozpaczy, smutny, ze złamanym sercem, pogrążony w smutku. Czyż nie mówiłam o tym, że wy cały czas w kółko krążycie? Kółeczko. I myślę, że w pewnym momencie przejrzycie, kochani, na oczy. Myślę, że tutaj zaczniecie, że tak powiem, oceniać sytuację. Jeśli chodzi o emocje przy parach, przy związkach partnerskich, relacjach stałych, przestraszeni, bojaźliwi, zalęknieni, przerażeni, kochani, czego się boicie? No i jest tutaj rana, tak, jest rozżalenie, faktycznie. Natomiast chyba tutaj strach będzie o to, że zostaniecie sami. No, okej. Rada od jednorożców dla byka. No, ale nie aż tyle.
Rada od jednej... No nie mogę. Dobra, co się odwróciło? Poprzednie wcielenia. Uwolnij karmę poprzedniego życia. Dokładnie, single prawdopodobnie mają karmę do zakończenia, kochani. Jesteś starą duszą głębokiej mądrości. Uzdrowienie poprzedniego życia podniesie twoje wibracje. No. Dobrze odłożyłam kartę. I lecimy jeszcze z myślami pozytywnymi. Myśli pozytywne dla byczków. <clears throat> Dla byków. Wybierz miłość. Chyba własną, kochani. Jeśli zmagasz się z przeszkodą lub konfliktem, wybierz ścieżkę miłości. Cierpienie, zwątpienie i frustracja zmieniają się w obecności miłości. Okaż więc odważnie swoją miłość, okaż swoją miłość otwarcie, okaż swoją miłość bez żadnych zobowiązań. Dawanie i przyjmowanie miłości jest bezpieczne. W rzeczywistości, jeśli masz trudności z miłością do siebie, zacznij od zewnątrz i działaj do środka. Okazywanie miłości innym może być bramą do pokochania siebie. Tak jest. I tego Wam życzę, kochani. Także dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, zachęcam do subów. No i pozdrawiam Was. Trzymam za Was kciuki, kochani. Trzymam. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.